Ausarbeiten to jest wypracować coś. I w tym słowie zawiera się taka większa szczegółowość, takie wypieszczenie tematu, czyli ich habe einen Plan ausgearbeitet, to znaczy, że wypracowałem sobie jakiś tam plan, opracowałem go, ale tu jest taka większa szczegółowość. Jest natomiast taki ciekawy kontekst tego słówka ausarbeiten i on jest też związany z pracą oczywiście i możemy powiedzieć: ich arbeite mich am Wochenende in meiner Werkstatt immer aus. Co by oznaczało dosłownie, że wypracowuję się w moim warsztacie w weekendy. Zaraz zrozumiecie, o co chodzi z tym wypracowywaniem się. Tu chodzi o to, o znalezienie równowagi na przykład między pracą a życiem prywatnym, czyli wypracowuję się w moim warsztacie, czyli za pomocą pracy odzyskuję równowagę. To jest tak, jak na przykład ktoś idzie się wyszaleć, czyli też mamy wyszaleć się, czyli wyzbyć się tam czegoś, czyli tutaj wypracować się.